Some
Buddy
Once the world
Told me. Is roll me.
gonna ain't the sharpest in the
I tool shed.
Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek będzie muzyczny i porozmawiamy sobie o jednym z hymnów internetu, nie innej piosence jak ta, która kojarzy się z królem memicznych filmów Shrekiem. Chodzi tu oczywiście o All Star w wykonaniu Smash Mouth. Ale piosenka ta nie pojawiła się tylko w filmie o Zielonym Ogrze, a ma trochę dłuższą historię. Utwór ten zamieściłem na moim filmie sto memicznych piosenek w piętnaście minut, który został zbanowany przez YouTube bandycką, więc musiałem to wrzucić na C D A. Polecam obejrzeć fanom dobrej, memicznej muzyki, a tymczasem zapraszam Was do obejrzenia tego krótkiego odcinka o nutce, którą myślę znacie i lubicie wszyscy. A jak nie lubicie, to żal mi Was. All Star zostało wydane w pierwszej połowie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jako pierwszy singiel na drugiej płycie zespołu. Co ciekawe, to piosenka ta została nagrana jako soundtrack do filmu Superbohaterowie z tego samego roku z Benem Stillerem w roli głównej, zresztą sam teledysk All Star nawiązuje do tego filmu.
Alliteration in these situations is corny. What? Yes, we're all very aware that you saved the day, and I'm sure we'll be hearing about it for the rest of our lives.
Dzięki chwytliwej nucie oraz spopularyzowaniu jej przez film, to zespół zyskał rozpoznawalność, a All Star zaczął być używany w innych filmach, takich jak na przykład Inspektor Gadget.
All right, so I'll rule out the Spanish. But what else could S I stand for? Space Invaders?
Nah.
Warto tu także wspomnieć o Wyścigu Szczurów, gdzie całe Smash Mouth zapało się na wystąpienie w tym filmie. Generalnie polecam Wyścig Szczurów, bo to taka rasowa, głupia komedia z początku dwudziestego pierwszego wieku, a motyw z samochodem Hitlera to dla mnie majstersztyk. W każdym razie od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego piosenka ta stała się również nieformalnym hymnem wydarzeń sportowych w U S A, po prostu często puszczana na przerwach w meczach, głównie podczas baseballu, powodowała, że kibice na trybunach dobrze się bawili. I oczywiście, jak dobrze wszyscy wiemy, piosenka ta pojawiła się podczas czołówki Shreka, kiedy ogr po zrobieniu kupy podtarł się baśnią o królewnie Fionie i wyszedł z wychodka. Motyw ten zaczął być później bardzo często używany w memach, sam zresztą wykorzystałem ten motyw w filmie o Euro dwa tysiące dwadzieścia. Czekała na kolejny triumf po tylu latach.
<laughs> No to se jeszcze poczeka. Co to za szaj?
Nakręciło to popularność Smash Mouth jeszcze bardziej, bo film stał się potężnie popularny na całym świecie. I w ramach ciekawostki to All Star pojawiło się również w trzeciej części z roku dwa tysiące siódmego, kiedy Shrek wbija na uniwersytet i wprawne ucho może usłyszeć, że akademicka orkiestra gra instrumentalną wersję piosenki.
Nasza drużyna wygrała w tę w tę grę, w którą zwykle grają.
Na przyszłość bardzo proszę, żeby ustalać ze mną wszelkie zmiany.
No!
Wraz z rozwojem popularności różnego rodzaju memów, to All Star sporadycznie również stawało się celem internetowych śmieszków. Uważa się, że za pierwsze przeróbki odpowiada youtuber Rich Alvarez, który w kwietniu dwa tysiące dziewiątego wrzucił film o Super Mario.
Some Goomba once told me King Koopa's gonna own me. My plunger's still locked up in the woodshed.
Od roku dwa tysiące dwunastego piosenka była często przerabiana i miksowana z innymi charakterystycznymi utworami.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.
Najlepszym tego przykładem jest seria Johna Sudano, czyli chłopa, który w drugiej połowie dwa tysiące szesnastego zaczął wrzucać covery popularnych piosenek, ale chyba nie do końca z takim tekstem jak należy.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.
Generalnie należy mu oddać, bo może nie znam się za bardzo na muzyce, ale wchodził tutaj w bity idealnie. Dzięki wzrostowi popularności Shreka mniej więcej w tamtych latach, to All Star stało się synonimem mema. Shrek zaczął zalewać cały internet, a wraz z nim najpopularniejsza piosenka z filmu. W styczniu dwa tysiące siedemnastego w wywiadzie dla Inverse basista zespołu Paul Delisle został zapytany, co sądzi o tej całej dzikiej popularności All Star. Powiedział, że początkowo sam nie wiedział, czym są całe te memy, ale w żaden sposób nigdy nie obrazili się oni na całe te śmieszki, zwłaszcza że wspomagają one popularność ich zespołu, a All Star cały czas zarabia potężne pieniądze. Niestety na koniec smutna informacja, bo we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w wieku jedynie pięćdziesięciu sześciu lat zmarł Steven Harwell, wokalista Smash Mouth. Zaprzestał koncertowania ze względu na problemy zdrowotne już dwa lata wcześniej. Myślę, że z pewnością zapamiętamy go ze względu na jego wspaniałe wykonanie All Star. Do widzenia Państwu.